W małej wsi w Polsce, gdzie życie toczyło się w spokojnym rytmie, mieszkała 29-letnia Ania. Jej dni były wypełnione rutyną. Rano karmiła zwierzęta, zajmowała się ogrodem, a wieczorem wracała do domu. Jej mąż, Krzysztof, często był zajęty pracą w mieście, więc Ania spędzała większość czasu sama. Lato przyniosło ze sobą zmiany. Do wsi wrócił przyjaciel Krzysztofa z dzieciństwa, Marek, który postanowił pomóc Ani w codziennych obowiązkach. Gdy go po raz pierwszy zobaczyła, miała na sobie prostą, kwiecistą sukienkę, a włosy były splecione w warkocz. Od razu poczuła, że jego spojrzenie na niej trwało dłużej niż powinno. Pewnego dnia, gdy pracowała w ogrodzie, Marek podszedł do niej. Czy mogę ci pomóc? Zapytał, a jego głos brzmiał delikatnie, co sprawiło, że serce Ani zabiło szybciej. Z dnia na dzień Marek coraz częściej towarzyszył jej w pracy. Kiedy zbierała pomidory, ich dłonie przypadkowo się dotknęły, co wywołało w niej nagły dreszcz emocji. Przepraszam, powiedział, rumieniąc się, ale nie cofnął ręki. Ania również nie mogła się ruszyć. W tym momencie oboje poczuli, że między nimi jest coś więcej. Słońce świeciło mocno, a Ania, czując ciepło na skórze, rozpięła dekolt swojej białej bluzki. Zauważyła, że Marek wciąż na nią patrzy. To nie było dla niej nieprzyjemne, wręcz przeciwnie, wywoływało w niej dziwną ekscytację. Gdy wracała do domu, zapytała go, przyjdziesz jutro? Marek uśmiechnął się i odpowiedział, oczywiście. Następnego ranka Ania postanowiła ubrać się staranniej. Miała na sobie różową bluzkę na cienkich ramionczkach i dżinsową spódnicę. Kiedy Marek przyszedł, spojrzał na nią i powiedział, wyglądasz pięknie. Ania poczuła, jak rumieniec znów pojawia się na jej policzkach. W ogrodzie, w najdalszym zakątku, rosły figowce. To tam spędzali najwięcej czasu, rozmawiając i śmiejąc się. Ich relacja stawała się coraz bardziej zażyła, a chwile spędzone razem wypełniały Anię radością. Marek był nie tylko pomocny, ale także potrafił słuchać, co sprawiało, że czuła się przy nim swobodnie. Pewnego popołudnia, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, Marek zaproponował, żeby zrobili przerwę. Usiedli pod drzewem, a Ania, czując ciepły wiatr na twarzy, spojrzała na niego. Czujesz to? Zapytała, a Marek skinął głową. Ich spojrzenia się spotkały, a w powietrzu zagościła niepewność, ale i napięcie. Tak, czuję, odpowiedział Marek, a w jego oczach pojawił się blask, który Ania zapamięta na zawsze. W tym momencie, wśród szelestu liści i śpiewu ptaków, oboje zdali sobie sprawę, że ich życie już nigdy nie będzie takie samo.
W pewnym momencie, gdy Ania i Marek spędzali czas w ogrodzie, zauważyli, że wokół nich panuje niezwykła atmosfera. Było cicho, a słońce powoli chowało się za horyzontem, rzucając ciepłe, złote światło na ich twarze. Marek spojrzał na Anię i powiedział: to miejsce ma zupełnie inny klimat. Ania skinęła głową, czując, jak jej serce zaczyna bić szybciej. Zbliżył się do niej, a ich spojrzenia się spotkały. Ania poczuła, jak w jej piersi zagościło napięcie. Marek powoli wyciągnął rękę, by dotknąć jej twarzy. Nie powinniśmy tego robić, powiedziała, ale jej głos nie brzmiał przekonująco. Marek odpowiedział: wiem, ale nie mogę się powstrzymać. W tym momencie ich usta się złączyły. To był ich pierwszy pocałunek, a Ania nigdy wcześniej nie czuła czegoś tak intensywnego. Po tym pocałunku wszystko się zmieniło. W nocy, leżąc w łóżku, Ania myślała o tym, co się wydarzyło. Jej mąż spał obok, ale myśli Ani wciąż krążyły wokół Marka. Następnego dnia, gdy poszła do ogrodu, Marek już tam był. Cześć, powiedział, nieco nieśmiało. Ania poczuła rumieniec na policzkach, ale jednocześnie ogarnęło ją podekscytowanie. Tym razem była odważniejsza. Zbliżyła się do niego i powiedziała: cały czas myślałam o wczorajszej nocy. Jego oczy zabłysły. Ja też myślałem o tobie, odpowiedział, chwytając jej dłoń i prowadząc ją w stronę słonecznego zakątka ogrodu. Jesteś piękna, Aniu, dodał, a te słowa brzmiały jak melodia w jej uszach. Znowu się pocałowali, tym razem z większą pasją. W ramionach Marka Ania czuła się bezpiecznie. Mijały tygodnie, a ich relacja stawała się coraz bardziej intymna. Spotykali się codziennie, rozmawiali godzinami i wymieniali pocałunki, które były coraz bardziej namiętne. Pewnego dnia Marek powiedział: kocham cię. Kropka. Ania pragnęła usłyszeć te słowa. Ja też cię kocham, odpowiedziała, czując, jak jej serce wypełnia radość. Jednak samo całowanie już im nie wystarczało. Oboje pragnęli czegoś więcej. Zaczęli spotykać się w najskrytszym zakątku ogrodu, w małej altance, gdzie nikt ich nie mógł zobaczyć. Ania miała na sobie lekką, białą sukienkę, która delikatnie opływała jej sylwetkę. Marek położył rękę na jej talii i zapytał: jesteś pewna? W tym momencie Ania zrozumiała, że ich życie już nigdy nie będzie takie samo. Ania czuła, jak jej serce bije szybciej, gdy Marek spojrzał na nią z uśmiechem. To było ich pierwsze spotkanie w altance, w ukrytym zakątku ogrodu, gdzie nikt nie mógł ich zobaczyć. Cześć, Aniu, powiedział, a jego głos brzmiał jak melodia, która sprawiała, że czuła się wyjątkowo. Cześć, Marek, odpowiedziała, czując, jak rumieniec pojawia się na jej policzkach.
Dzień był słoneczny, a lekki wiatr delikatnie poruszał liśćmi drzew. Ania miała na sobie zwiewną, białą sukienkę, która opływała jej sylwetkę, a Marek nie mógł oderwać od niej wzroku. Przygotowałem coś specjalnego, powiedział, wskazując na małe, wygodne miejsce, które przygotował z balotów siana. Na nich leżał koc, a wokół rozstawione były świeże kwiaty. To miejsce jest tylko dla nas, dodał z uśmiechem, a Ania poczuła, jak jej serce wypełnia radość. Jesteś bardzo wyjątkową kobietą, Aniu, powiedział, chwytając jej dłoń. Ich usta złączyły się w namiętnym pocałunku, który był pełen pasji. Marek delikatnie przesunął rękę wzdłuż jej talii, a Ania poczuła, jak cała jej istota reaguje na jego dotyk. Chcesz kontynuować? Zapytał, a w jego oczach widać było pragnienie. Ania skinęła głową, czując, że to, co się dzieje, jest dla niej naturalne. Oboje oddali się sobie w tym magicznym popołudniu, a ich pocałunki stawały się coraz bardziej intensywne. Czuję się z tobą jak w raju, powiedziała, gdy Marek objął ją mocniej. Nie pamiętam, kiedy ostatnio byłam tak szczęśliwa. Jesteś dla mnie wszystkim, odpowiedział Marek, a jego słowa brzmiały jak obietnica. Chciałbym, żebyśmy mogli być razem na zawsze. Ania nie mogła uwierzyć w to, co słyszy. Ich relacja rozwijała się z dnia na dzień, a każdy moment spędzony razem był dla niej jak spełnienie marzeń. Spotykali się codziennie, a Marek przynosił jej kwiaty, mówił piękne słowa, które sprawiały, że czuła się doceniana. Jednak pewnego wieczoru Marek zaskoczył ją. Chciałbym, żebyśmy uciekli razem, powiedział, a Ania poczuła, jak serce jej zamarło. Co masz na myśli? Zapytała, niepewna, co myśleć. Chciałbym, żebyśmy pojechali do innego miasta, żebyśmy mogli być razem bez żadnych przeszkód, wyjaśnił. Ania poczuła, jak jej umysł zaczyna się kręcić. To była ogromna decyzja. Muszę to przemyśleć, odpowiedziała, czując, jak w jej sercu mieszają się emocje. Z jednej strony pragnęła być z Markiem, ale z drugiej strony czuła się winna wobec swojego męża. Tamtej nocy nie mogła zasnąć. Myśli o Marku nie dawały jej spokoju, a jednocześnie czuła się rozdarta. Jak mogę to zrobić? Myślała, czując, jak jej serce bije szybciej na myśl o przyszłości z Markiem. Następnego dnia, gdy spotkali się w ogrodzie, Ania wiedziała, że musi podjąć decyzję. Chcę być z tobą, powiedziała, a Marek uśmiechnął się szeroko. Naprawdę?
Zapytał, a w jego oczach pojawiła się nadzieja. Tak, chcę być z tobą, powtórzyła, a Marek natychmiast ją przytulił. Ich usta znowu się złączyły, a Ania poczuła, jak wszystko wokół nich znika. Obiecuję, że wszystko załatwię, powiedział Marek, a Ania wiedziała, że ich życie już nigdy nie będzie takie samo. Ania i Marek z niecierpliwością czekali na nadchodzący weekend. Planowali ucieczkę do Wrocławia, gdzie mieli rozpocząć nowe życie razem. Każdego dnia Ania pakowała swoje rzeczy, starając się ukryć to przed mężem. Chciała, aby wszystko wyglądało normalnie, ale w jej sercu tliła się ekscytacja. Marek był pełen optymizmu, zapewniając ją, że ich przyszłość będzie piękna. Wszystko będzie dobrze, Aniu. Razem damy radę, mówił, a ona wierzyła w jego słowa. Tydzień mijał w szybkim tempie, a Ania czuła, jak jej serce bije coraz mocniej na myśl o nadchodzącej ucieczce. W sobotę, w dniu ich planowanej podróży, przygotowała swoją torbę, ukrywając ją w szafie. Czuła się jak w wirze emocji, a myśli o nowym życiu z Markiem wypełniały jej umysł. Wreszcie nadszedł dzień, na który czekała. Czekała na Marka, czując, jak ekscytacja rośnie w niej z każdą chwilą. Jednak w tym momencie jej mąż, Krzysztof, wrócił wcześniej z pracy. Ania zamarła, gdy usłyszała dźwięk otwierających się drzwi. Gdzie się wybierasz? Zapytał, a w jego głosie brzmiała niepewność. Ania nie wiedziała, co odpowiedzieć. Tylko wychodzę na chwilę, zaczęła, ale słowa utknęły jej w gardle. W tym momencie Marek wszedł do mieszkania. Ania, jesteś gotowa? Zapytał, a jego obecność sprawiła, że atmosfera stała się napięta. Krzysztof spojrzał na Marka z gniewem. Jak możesz zabierać moją żonę? Krzyknął, a Ania poczuła, jak serce jej staje. Proszę, nie róbcie tego, wtrąciła się, próbując załagodzić sytuację, ale obaj mężczyźni byli zbyt wzburzeni, by ją usłyszeć. Krzysztof wrzeszczał, a Marek stał zdeterminowany, gotowy do walki o Anię. Chodź, Aniu, idziemy, powiedział Marek, a Ania musiała podjąć najtrudniejszą decyzję w swoim życiu. W końcu, z sercem pełnym sprzecznych emocji, zdecydowała się pójść z Markiem. Wsiadli do samochodu i opuścili miasto, a Ania czuła, jak wolność wypełnia jej duszę. Była z Markiem, mężczyzną, który sprawiał, że czuła się kochana i doceniana. Po drodze do Wrocławia rozmawiali o przyszłości, a Ania czuła, że ich życie nabiera nowego sensu. Gdy dotarli do Wrocławia, wynajęli małe, przytulne mieszkanie w jednej z urokliwych dzielnic. Marek dbał o nią, a Ania była szczęśliwa, że mogła być z nim.
Jednak z czasem zaczęła odczuwać tęsknotę za swoim starym życiem. Brakowało jej rodziny, przyjaciół, a nawet Krzysztofa, mimo że ich związek był skomplikowany. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli razem na kanapie, Marek zauważył, że Ania jest zamyślona. Czy wszystko w porządku? Zapytał. Tak, wszystko w porządku, odpowiedziała, ale w jej głosie było coś, co zdradzało jej wewnętrzny niepokój. Czy tęsknisz za czymś? Dopytywał Marek, a Ania czuła, jak łzy napływają jej do oczu. Nie wiem, może tęsknię za moim starym życiem, przyznała, a Marek spojrzał na nią z troską. Rozumiem, to normalne. Ale jesteśmy razem, prawda? Ania skinęła głową, czując, jak miłość do Marka wypełnia jej serce. Wiedziała, że muszą razem stawić czoła nowym wyzwaniom, ale wciąż miała wrażenie, że coś w ich nowym życiu wymagało czasu, aby się ułożyć. W ciągu kilku miesięcy, które minęły od przeprowadzki Ani i Marka do Wrocławia, życie zaczęło nabierać nowego rytmu. Ania, z początku pełna entuzjazmu, powoli zaczynała odczuwać ciężar przeszłości. Czasami, gdy Marek był zajęty pracą, siadała na balkonie swojego nowego mieszkania, spoglądając na tętniące życiem miasto. Wrocław z jego malowniczymi uliczkami i kolorowymi kamienicami był piękny, ale Ania czuła, że coś jej umyka. Pewnego wieczoru, gdy słońce zachodziło za horyzont, Marek wrócił do domu z uśmiechem na twarzy. Co powiesz na spacer po Odrze? Zaproponował, a Ania, mimo że miała na myśli inne sprawy, zgodziła się. Spacerowali wzdłuż rzeki, a Marek opowiadał o swoich planach na przyszłość. Ania słuchała, ale jej myśli wciąż krążyły wokół przeszłości. Czy kiedykolwiek myślałeś o powrocie do rodzinnego miasta? Zapytała nagle, a Marek spojrzał na nią zaskoczony. Nie, dlaczego miałbym to robić? Odpowiedział, a w jego głosie słychać było zdziwienie. Czasami tęsknię za moim starym życiem, przyznała, a Marek, widząc jej smutek, złapał ją za rękę. Rozumiem, Aniu. Każdy z nas ma swoje wspomnienia. Ale jesteśmy tu, razem, to się liczy. Ich rozmowa była pełna emocji, a Ania czuła, że Marek naprawdę ją rozumie. Mimo to w jej sercu wciąż tkwił cień Krzysztofa, który nie dawał jej spokoju. Z każdym dniem stawało się coraz trudniej. W końcu, po kilku tygodniach, Ania postanowiła, że musi zmierzyć się z przeszłością. Marek, muszę porozmawiać z Krzysztofem, powiedziała pewnego dnia, a Marek spojrzał na nią z niepokojem. Czy to naprawdę konieczne? Zapytał, a Ania skinęła głową. Muszę to zakończyć raz na zawsze. Marek zgodził się, chociaż w jego oczach widać było obawę.
Spotkanie z Krzysztofem odbyło się w małej kawiarni w centrum Wrocławia. Ania czuła, jak serce bije jej szybciej, gdy wchodziła do środka. Krzysztof siedział przy oknie, a jego twarz wyrażała zaskoczenie, gdy ją zobaczył. Aniu, co ty tutaj robisz? Zapytał, a w jego głosie słychać było nutę niepewności. Musimy porozmawiać, odpowiedziała, siadając naprzeciwko niego. Nie możemy dłużej unikać tego, co się stało. Krzysztof spojrzał na nią z mieszanką smutku i złości. Myślałem, że to już za nami, powiedział, a Ania poczuła, jak emocje zaczynają ją przytłaczać. Nie mogę żyć w przeszłości, wyznała, a łzy napłynęły jej do oczu. Muszę iść dalej, Krzysztof. Marek jest przy mnie, a ja chcę być z nim. Krzysztof milczał przez chwilę, a potem powiedział, rozumiem. Chociaż to boli, musisz być szczęśliwa. Po tej rozmowie Ania poczuła ulgę. Wróciła do Marka, który czekał na nią z niepokojem. Jak poszło? Zapytał, a Ania uśmiechnęła się przez łzy. Zamknęłam ten rozdział. Teraz mogę skupić się na nas. Kropka. Marek przytulił ją mocno, a Ania poczuła, że w końcu może zacząć nowy rozdział w swoim życiu. Mijały miesiące, a Ania i Marek zaczęli planować wspólną przyszłość. Wspólnie odkrywali Wrocław, spędzali czas z przyjaciółmi i cieszyli się każdą chwilą. Ania zaczęła odnajdywać spokój, a ich związek stawał się coraz silniejszy. Pewnego wieczoru, siedząc na tarasie, Marek spojrzał na nią z powagą. Ania, co myślisz o tym, żeby się oświadczyć? Zapytał, a Ania zamarła z wrażenia. To poważna decyzja, odpowiedziała, a Marek uśmiechnął się. Wiem, ale czuję, że to jest to, co chcę zrobić. Ania spojrzała mu w oczy i poczuła, że to jest ten moment, na który czekała. Tak, chcę być z tobą na zawsze, powiedziała, a Marek wyciągnął pierścionek, który miał przygotowany. Wrocław stał się ich domem, a Ania wiedziała, że mimo trudnych chwil, które przeszła, znalazła swoje miejsce. Z czasem nauczyła się, że miłość wymaga odwagi, a decyzje, które podejmujemy, kształtują naszą przyszłość. Teraz, patrząc w przyszłość, Ania czuła, że jest gotowa na wszystko, co przyniesie życie. Wspólnie z Markiem, z sercem pełnym nadziei, stawiali czoła nowym wyzwaniom, wiedząc, że ich miłość przetrwa wszystko. Ania, co myślisz o tym, żeby się oświadczyć? Zapytał, a Ania zamarła z wrażenia. Wrocław, oświetlony ciepłym blaskiem zachodzącego słońca, wydawał się idealnym tłem dla tej chwili. Ania spojrzała na Marka, jego twarz była pełna nadziei, a w oczach błyszczała determinacja. To poważna decyzja, odpowiedziała, czując, jak serce bije jej szybciej.
Marek uśmiechnął się, a w jego głosie brzmiała pewność. Wiem, ale czuję, że to jest to, co chcę zrobić. Jesteś dla mnie wszystkim, Aniu. Jego słowa były jak melodia, która wypełniała przestrzeń między nimi. Ania poczuła, jak jej serce napełnia się radością, a jednocześnie lękiem przed tym, co może przynieść przyszłość. Tak, chcę być z tobą na zawsze, powiedziała, a Marek wyciągnął pierścionek, który miał przygotowany. Blask diamentu odbijał się w promieniach słońca, a Ania nie mogła powstrzymać łez szczęścia. Marek delikatnie nałożył pierścionek na jej palec, a ich spojrzenia spotkały się w magicznej chwili. Obiecuję, że zawsze będę przy tobie, dodał Marek, a Ania poczuła, jak ciepło jego dłoni otacza ją jak płaszcz bezpieczeństwa. Pewnego dnia, podczas spaceru po Ostrowie Tumskim, Ania zauważyła, jak Marek zafascynowany przygląda się katedrze. Zawsze marzyłem o tym, żeby tu być, powiedział, a jego głos był pełen pasji. Ania uśmiechnęła się, widząc, jak bardzo to miejsce go inspiruje. To piękne miejsce, odpowiedziała, a ich ręce splatały się w jedną całość. Spacerując wzdłuż Odry, czuli, jak ich więź staje się coraz silniejsza. Chciałbym, żeby nasze wesele odbyło się tutaj, dodał Marek, a Ania poczuła, jak serce jej zadrżało. Wizja ich wspólnej przyszłości stawała się coraz bardziej realna. To wspaniały pomysł, zgodziła się, wyobrażając sobie, jak będą tańczyć w blasku świec, otoczeni przyjaciółmi i rodziną. Mijały dni, a Ania coraz bardziej angażowała się w przygotowania. Wspólnie z Markiem odwiedzali różne miejsca, szukając idealnej sali na przyjęcie. Każda decyzja, każdy wybór sprawiał, że ich relacja stawała się coraz głębsza. Pewnego wieczoru, siedząc w ulubionej kawiarni na rynku, Marek spojrzał na Anię z miłością. Nie mogę się doczekać, aż będziemy razem na zawsze, powiedział, a Ania poczuła, jak jej serce wypełnia się szczęściem. Ja też, odpowiedziała, a ich dłonie znowu się splatały. W tym momencie wśród gwaru miasta czuli, że nic nie jest w stanie ich rozdzielić. Ich miłość była jak rzeka, która płynie przez życie, pokonując wszelkie przeszkody. Ania wiedziała, że razem z Markiem są gotowi na wszystko, co przyniesie im przyszłość. Subskrybuj kanał, czeka na ciebie wiele ekscytujących historii. Ania poczuła ulgę, gdy w końcu zamknęła za sobą drzwi przeszłości. Wróciła do Marka, który czekał na nią na małym, przytulnym tarasie ich mieszkania, z niepokojem malującym się na twarzy.
Słońce zachodziło, a niebo przybierało ciepłe odcienie różu i pomarańczu. Jak poszło? Zapytał, a Ania uśmiechnęła się przez łzy, które wciąż krążyły w jej oczach. Zamknęłam ten rozdział. Teraz mogę skupić się na nas. Marek przytulił ją mocno, a Ania poczuła, że w końcu może zacząć nowy rozdział w swoim życiu, pełen nadziei i miłości. Mijały miesiące, a Ania i Marek zaczęli planować wspólną przyszłość. Wrocław z jego malowniczymi uliczkami i tętniącymi życiem kafejkami stał się ich placem zabaw. Wspólnie odkrywali ukryte zakątki miasta, spędzali czas z przyjaciółmi, a każda chwila była dla nich skarbem. Ania zaczęła odnajdywać spokój, a ich związek stawał się coraz silniejszy. Pewnego wieczoru, siedząc na tarasie, Marek spojrzał na nią z powagą, a w jego oczach dostrzegła coś, co ją zaintrygowało. Ania, co myślisz o tym, żeby się oświadczyć? Zapytał, a Ania zamarła z wrażenia, czując, jak serce jej przyspiesza. To poważna decyzja, odpowiedziała, a Marek uśmiechnął się, jakby znał odpowiedź, zanim jeszcze ją usłyszał. Wiem, ale czuję, że to jest to, co chcę zrobić. Ania spojrzała mu w oczy, a w nich dostrzegła całą swoją przyszłość. To był ten moment, na który czekała. Tak, chcę być z tobą na zawsze, powiedziała, a Marek wyciągnął pierścionek, który miał przygotowany, a blask diamentu odbijał się w promieniach słońca, tworząc magiczną aurę wokół nich. Wrocław stał się ich domem, a Ania wiedziała, że mimo trudnych chwil, które przeszła, znalazła swoje miejsce. Z czasem nauczyła się, że miłość wymaga odwagi, a decyzje, które podejmujemy, kształtują naszą przyszłość. Teraz, patrząc w przyszłość, Ania czuła, że jest gotowa na wszystko, co przyniesie życie. Wspólnie z Markiem, z sercem pełnym nadziei, stawiali czoła nowym wyzwaniom, wiedząc, że ich miłość przetrwa wszystko. Ania, co myślisz o tym, żeby się oświadczyć? Zapytał Marek, a Ania zamarła z wrażenia. Wrocław, oświetlony ciepłym blaskiem zachodzącego słońca, wydawał się idealnym tłem dla tej chwili. Ania spojrzała na Marka, jego twarz była pełna nadziei, a w oczach błyszczała determinacja. To poważna decyzja, odpowiedziała, czując, jak serce bije jej szybciej. Marek uśmiechnął się, a w jego głosie brzmiała pewność. Wiem, ale czuję, że to jest to, co chcę zrobić. Jesteś dla mnie wszystkim, Aniu. Jego słowa były jak melodia, która wypełniała przestrzeń między nimi. Ania poczuła, jak jej serce napełnia się radością, a jednocześnie lękiem przed tym, co może przynieść przyszłość. Tak, chcę być z tobą na zawsze, powiedziała, a Marek delikatnie nałożył pierścionek na jej palec.
Ich spojrzenia spotkały się w magicznej chwili, a Ania nie mogła powstrzymać łez szczęścia. Pewnego dnia, podczas spaceru po Ostrowie Tumskim, Ania zauważyła, jak Marek zafascynowany przygląda się katedrze. Zawsze marzyłem o tym, żeby tu być, powiedział, a jego głos był pełen pasji. Ania uśmiechnęła się, widząc, jak bardzo to miejsce go inspiruje. To piękne miejsce, odpowiedziała, a ich ręce splatały się w jedną całość. Spacerując wzdłuż Odry, czuli, jak ich więź staje się coraz silniejsza. Chciałbym, żeby nasze wesele odbyło się tutaj, dodał Marek, a Ania poczuła, jak serce jej zadrżało. Wizja ich wspólnej przyszłości stawała się coraz bardziej realna. To wspaniały pomysł, zgodziła się, wyobrażając sobie, jak będą tańczyć w blasku świec, otoczeni przyjaciółmi i rodziną, a ich radość będzie wypełniać powietrze. Mijały dni, a Ania coraz bardziej angażowała się w przygotowania. Wspólnie z Markiem odwiedzali różne miejsca, szukając idealnej sali na przyjęcie. Każda decyzja, każdy wybór sprawiał, że ich relacja stawała się coraz głębsza. Pewnego wieczoru, siedząc w ulubionej kawiarni na rynku, Marek spojrzał na Anię z miłością, a w jego oczach błyszczała iskra radości. Nie mogę się doczekać, aż będziemy razem na zawsze, powiedział, a Ania poczuła, jak jej serce wypełnia się szczęściem. Ja też, odpowiedziała, a ich dłonie znowu się splatały. W tym momencie wśród gwaru miasta czuli, że nic nie jest w stanie ich rozdzielić. Ich miłość była jak rzeka, która płynie przez życie, pokonując wszelkie przeszkody. Ania wiedziała, że razem z Markiem są gotowi na wszystko, co przyniesie im przyszłość. Subskrybuj kanał, czeka na